Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoka Izbo, panie ministrze. W imieniu Klubu Poselskiego Twój Ruch mam zaszczyt przedstawić stanowisko klubu w sprawie procedowanego rządowego projektu ustawy o ułatwianiu wykonywania działalności gospodarczej, druk 2606, którego celem jest poprawa warunków wykonywania działalności gospodarczej. Ma temu służyć, jak czytamy w przedłożonym projekcie, uproszczenie regulacji, redukcja niektórych obowiązków informacyjnych, doprecyzowanie zagadnień budzących wątpliwości, wsparcie inwestycji oraz podniesienie efektywności pracy, za czym już nieraz posłowie Klubu Poselskiego Twój Ruch optowali, między innymi przedkładając do pracy Wysokiej Izby projekty ustaw ułatwiające wykonywanie działalności gospodarczej, które niestety zwyczajowo dzięki koalicji PO-PSL trafiały w pierwszym czytaniu do kosza. W projekcie ustawy zawarto ponad 40 rozwiązań z zakresu prawa gospodarczego. Ustawy te upraszczają wykonywanie działalności gospodarczej w różnych obszarach. Wprowadzenie kolejnych rozwiązań krok po kroku jest wynikiem przyjętej koncepcji doskonalenia regulacji gospodarczych na podstawie konkretnych problemów zidentyfikowanych w praktyce wykonywania działalności gospodarczej, jak możemy doczytać w uzasadnieniu tego projektu. Uważamy, że wprowadzenie rozwiązań o charakterze deregulacyjnym, uproszczeniowym jest pożądane zarówno z punktu widzenia rozwoju przedsiębiorczości, jak i rozwoju całej gospodarki. Przede wszystkim znoszenie barier administracyjnych, ograniczenie obowiązków informacyjnych bądź uproszczenie procedur administracyjnych jest efektem często bezkosztowym, sposobem na wyzwolenie mechanizmów rozwoju przedsiębiorstw. Uproszczenie regulacji i procedur odciąży przedsiębiorstwa i ich pracowników do wykonywania niektórych zbędnych formalności administracyjnych, co w konsekwencji umożliwi zwiększenie efektywności gospodarowania posiadanymi zasobami i koncentracji na podstawowej działalności przedsiębiorcy. Dla gospodarki oznacza to wzmocnienie konkurencyjności i jej efektywności, co powinno wpłynąć pozytywnie na wzrost PKB. Przedstawiono niektóre rozwiązania w projekcie ustawy, takie jak zwolnienie z PIT wartości świadczenia z tytułu bezpłatnej pomocy prawnej udzielonej osobom niezamożnym, jest bardzo ważną rzeczą dla polskich przedsiębiorców, którzy są mniej zamożni, którzy potrafią uzyskać pomoc prawną i osoba, która udzieli tej pomocy, nie będzie ponosiła konsekwencji podatkowych z tego tytułu. Umożliwienie zachowania ważności orzeczenia lekarskiego przy zmianie pracodawcy, co w praktyce oznacza, że jeżeli pracownik zmieni pracę, nie będzie musiał przedstawić nowego zaświadczenia lekarskiego o swojej przydatności do pracy, bo już takie posiada, które zdobył w poprzednim zakładzie pracy. Zniesienie obowiązku uzyskiwania potwierdzenia zgłoszenia rejestracyjnego dla celów VAT. Zwolnienie z podatku dochodowego wartości świadczenia dowozu do zakładu pracy transportem zbiorowym organizowanym przez pracodawcę. Czy uproszczenie rozliczeń podatkowych w przypadku gdy przyjmowanie zaliczek rejestrowanej za pośrednictwem kasy rejestrującej.
Są to wszystkie regulacje, które są godne poparcia i na pewno ułatwiają wykonywanie działalności gospodarczej. W celu oceny wpływu niektórych z proponowanych rozwiązań na działalność małych i średnich przedsiębiorstw przeprowadzony został tzw. test małych i średnich przedsiębiorstw. Zgodnie z programem Lepsze Regulacje 2015. Celem testu małych i średnich przedsiębiorstw jest określenie bilansu wpływu istniejących i projektowanych regulacji kosztów i korzyści przedsiębiorstw z wprowadzonych zmian, oszacowanie skutków dla małych i średnich przedsiębiorstw nowego lub istniejącego prawa i jego egzekwowania, zwrócenie szczególnej uwagi na konsekwencje nowych lub istniejących regulacji dla małych i średnich przedsiębiorstw oraz przygotowanie propozycji legislacyjnych, których celem jest wyeliminowanie, zapobieżenie lub minimalizacja negatywnych skutków bezpośrednich lub ubocznych dla małych i średnich przedsiębiorstw. W istniejących lub nowych aktach prawnych informacji wynikającej z testu dla małych i średnich przedsiębiorstw można było doczytać w ocenie skutków regulacji. Warto podkreślić, że do procedowanego projektu ustawy uwzględniono zgłoszono przez partnerów społecznych uwagi do zmian w zakresie Kodeksu pracy dotyczących umożliwienia zachowania ważności, tak jak wspomniałem wcześniej, orzeczenia lekarskiego, obecny kształt propozycji w zakresie uwzględnia dyskusję na konferencji uzgodnieniowej i sugestie podniesione przez pracodawców RP. W zakresie zmian dotyczących podatku dochodowego odnośnie do uproszczenia rozliczeń podatkowych w przypadku zaliczek za pomoc kasy rejestrującej uwzględniono opinie przedstawione przez partnerów społecznych przez zapewnienie fakultatywności, a nie obligatoryjności nowego rozwiązania. Między innymi była to Konfederacja Lewiatan i Business Center Club. W zakresie zmiany dotyczącej ustawy o ochronie danych osobowych w ślad za dyskusją na konferencji uzgodnieniowej zrezygnowano z wymogu wykształcenia w odniesieniu do administratorów bezpieczeństwa informacji. Uwaga podnoszona była bardzo często przez Fundację Małe i Średnie Przedsiębiorstwa oraz NSZZ Solidarność i Konfederację Lewiatan. W zakresie zmian dotyczących ustawy o podatku akcyzowym uwzględniono po konsultacji z Ministerstwem Finansów niektóre uwagi zgłoszone przez partnerów społecznych, m.in. w odniesieniu do wiążącej informacji akcyzowej. W związku z powyższym posłowie Klubu Poselskiego Twój Ruch będą głosować za przyjęciem rządowego projektu ustawy, którego celem jest poprawa warunków wykonywania działalności gospodarczej, dlatego że zawsze zależy nam na rozwoju przedsiębiorczości, a zarazem idzie na rozwoju gospodarczym i zmniejszeniu bezrobocia. Dziękuję za uwagę.